A więc cześć moje białe serki, z tej strony oczywiście pata ta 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 ta. O! O! Moje przywitania po prostu z odcinka na odcinek wchodzą na coraz wyższy poziom. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Po Prostu BangTan i dzisiaj mam kolejne otwieranie paczuszki i znowu dostaję prezenty. Tym razem jest to paczka od Ani, crystal smeraldo. Zapraszam oczywiście bardzo serdecznie na jej Instagrama i bardzo dziękuję, że chciała mi coś wysłać. I tym razem, tak jak troszkę inaczej niż w przypadku ostatniej paczki od Bratewki, gdy mniej więcej wiedziałam, co znajduje się w środku, tym razem właściwie nie mam pojęcia, nawet nie pamiętam, czy Ania mi mówiła, co się znajduje w środku. Wydaje mi się, że nie, albo po prostu zapomniałam. Totalnie nie wiem, czego się spodziewać, więc będzie to taka już super full niespodzianka. I nim jeszcze przejdziemy do otwierania, to przypominam o subskrybowaniu mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujcie mojego kanału, to zróbcie to koniecznie, bo na dwadzieścia tysięcy wlatuje Maraton Kraków, nad którym już długo pracuję. A ja bez zbędnego gadania przechodzę do otwierania. Więc tak wygląda paczuszka. Jest to biały kwadrat. Zawsze byłam dobra z geometrii. Myślę, że nawet nie będziemy potrzebować nożyczek, tylko po prostu otworzę to ręcznie, że tak powiem. I pozwolę Wam pierwszym zajrzeć, co znajduje się w środku. Znaczy zobaczę to tak czy siak w podglądzie, ale you know. I widzimy tam już jakieś piękności. Ja klasycznie wszystko sobie tu wysypię, przepraszam panowie. Będę brała po jednej rzeczy. Nie widzę w podglądzie za bardzo, co tam jest. Okej, chyba wyjęłam wszystko. Yy, Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Tu widzę coś dużego, to może być liścik. Bądź nie. Nie wiem, dobra, no ale jak już to wzięłam, to zobaczymy, co to jest. No tak jak mówię, kwestia przypadku. Co wybiorę, to będzie oglądane. Jest to zaklejone taśmą, ale w ogóle bardzo dużo rzeczy tam jest, już yy, zauważyłam kątem oka. Nie chcę tu nic zniszczyć. I pam para pam. <gasps> O mój Boże, ale jakie to jest śliczne. A co to jest w ogóle? Jeez! Dźwięk, który z siebie wydałam, był dosyć nietypowy. Eternal, we are not seven with you. Nie mam pojęcia, co to jest tak szczerze, ale jest prześliczne. <laughs> Dobra, już to otwieram z folijki. Ja totalnie, tak jak mówię, totalnie nie wiem, co znajduje się w środku, totalnie nie wiem, czego się spodziewać, ale zaraz się przekonamy. Wydaje mi się, że to jest po prostu coś w stylu takiego plakatu, więc jak jeśli, jeśli to jest plakat, to leci od razu na ścianę K-popu, choć nie wiem, gdzie mi się zmieści, chyba już na skos tylko. Oczywiście nie mogę tego wyjąć. To jest, to jest chyba po prostu taka karteczka, ale jaki ładny to ma design.
I tutaj z tyłu mamy... O, i tu jest tekst do We Are Bulletproof The Eternal. Jakie to jest... Ale to jest prześliczne, to na pewno gdzieś wyląduje na ścianie u mnie. Chyba tu już na skos, bo już nie mam dosłownie gdzie tego przyczepiać. Dobrze, więc to odkładamy i lecimy dalej. Dobra, coś chyba chwyciłam. Pam, para, pam. <gasps> Jest to przypinka, ale śliczna. Jaka śliczna przypinka. To jest prawdopodobnie Yoongi, tak mi się wydaje. Mamy tutaj przepiękny napis Crystal Smeraldo. Ona jest w takim pięknym zielonym kolorze, ma matching z moimi paznokciami, jak zwykle. <laughs> Ostatnio też tak było, ale jaki śliczny design. No przepiękna. Jeśli to jest Yoongi, bo szczerze nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to może być on. Możecie mi napisać, jak jestem w błędzie. A Yoongi jest moim wreckerem, więc bardzo nie narzekam, że tak powiem. Prześliczna, prześliczna jest. Dobra, lecimy dalej. O, tu już widzę kolejną przypinkę. Cookson z Euforii, panie i panowie. Jungkook z B T S z teledysku z Euforii. Jakie to jest piękne, o mój Boże, jakie to jest śliczne. Przepięknie to wygląda. Dziękuję bardzo, jest prześliczna, naprawdę. Jaka ładna. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Tutaj ma... Nie wiem, co to tu w ogóle robi. Czy tam w środku coś jeszcze jest? Nie. Więc it. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy jeszcze jedną przypinkę z tego, co czuję. Uuu, a t-, o, jaki, ale jaki to ma klimat. To jest, to jest Jimin, to już poznaję, z Wings, z ery prawdopodobnie, Blood, Sweat and Tears, ale jaka... Strasznie mi się podoba klimat te, tej przypinki, w sensie jest taka troszkę mysterious, wiecie, o co chodzi. Troszkę... Dobra, jestem słaba w opisywaniu takich rzeczy, ale jest naprawdę sztosik. Bardzo ładna i kolorystyka fajna, bo to ani ni to czerwony, ni to różowy, takie... Ja lubię, ja lubię takie kolorki jak najbardziej. Co my tu mamy dalej? Mamy jeszcze... Oh, mamy karty z B T S, zawiązane sznureczkiem. Mamy karty z B T S, ale okej, no umówmy się, designy tych kart i w ogóle wszystkich tych projektów są tak śliczne, więc mamy tutaj kartę z Jiminem, Yoongim, Taehyungiem, Jungkookiem, Jinem, Namjoonem i Hobiaszem. I mamy również tą serię, z której mam przypinkę również z wszystkimi pan-, panami, z każdym panem. Jest ten Jimin, z którym mamy przypinkę i Yoongi, o Yoongi tu ma już tak zupełnie czerwony, no i Jungkook, Jungkook. Z tyłu te karty też są prześliczne i one są w ogóle takie jakby matowe w dotyku i te kolorowe z tyłu są takie kolorowe, <laughs> a te niekolorowe z tyłu są takie niekolorowe. Prześliczna sprawa, no przepiękne są. Dziękuję bardzo. Dobra, i lecimy. Chyba ostatnia rzecz, czyli jakiś podejrzany woreczek.
O mój Boże, jakie... Jakie to jest prześliczne! O Jezus, tam jest więcej rzeczy niż tylko... Mamy taki czerwony woreczek, w którym jest taka przepiękna przypinka z hobiaszkiem. Jakie to jest... To jest autentycznie prze... tak śliczna przypinka. Hope World to jest tak wspaniała... No nie wiem, czy da się to nazwać erą, ale po... tak wspaniały album. Uwielbiam Hope World i ta... Ona ma takie malutkie chmurki. No przepiękne to jest. W ogóle szczegóły tu są tak bardzo zadbane. Tak, ja tak szanuję takie coś, naprawdę. I mamy jeszcze trzy karty z hobiaszkiem, które z tyłu mają napis Hope World. Znaczy to, znaczy to nie jest piękne. Prześliczne są te rzeczy. Boże, jakie to jest śliczne. A więc to było wszystko, co znalazłam w paczce od Ani. Ja jestem mega zadowolona, przecież te rzeczy są tak piękne. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Aniu, że chciałaś ze mną współpracować. Bardzo, w ogóle nie spodziewałam się tylu rzeczy, zacznijmy od tego, a estetyki, estetyka po prostu każdej z tych rzeczy jest tak wspaniała. Dlatego koniecznie wbijajcie na Instagrama crystal kropka smeraldo, żeby sprawić sobie samemu takie rzeczy, ponieważ no jakby możecie, możecie mi zaufać w tym, że one są, one są oszałamiające. <laughs> Także ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się i do następnego. Buźka!